Sytuacja w Iranie, o której mówiłem we wstępnym takim komentarzu. Sytuacja wysoce niejasna, dlatego że trudno dodzwonić się do ludzi tam na miejscu. Wyłączona jest łączność. Starlinki, które Elon Musk natychmiast przerzucił w ramach operacji podlewania, gaszenia pożaru benzyną, podlewania benzyną tego, co tam się dzieje, którą prowadzą Stany Zjednoczone i Izrael, te Starlinki zostały w dużej części zagłuszone przez aparaturę prawdopodobnie chińską, a może rosyjską, tego nie wiemy. W polskich mediach informacje, które Państwo uzyskacie, są więcej niż żenujące swoim poziomem nieprofesjonalności, braku znajomości rzeczy. Wypowiadają się naraz specjaliści od COVID-u, którzy teraz są specjalistami od Iranu, a przed chwilą byli specjalistami od Wenezueli. Ja na temat Iranu trochę więcej wiem niż na temat Wenezueli, stąd na temat Wenezueli się nie mądrzyłem, a na temat Iranu też trudno cokolwiek wiedzieć, nie mając informacji aktualnych z teraz, z dużych miast irańskich i z irańskiego interioru. To wielki kraj, 92 miliony ludzi. Powiem jednak z pewnością graniczącą z przekonaniem, że na pewno władzy w Iranie nie obejmie syn Mohammeda Rezy Pahlawiego, Reza Pahlavi Jr., wychowanek Mossadu, bo tak to można nazwać. Pupilek zachodnich społeczeństw. Na pewno nie obejmie władzy, bo jest tam skrajnie niepopularny. Nawet jeżeli pojawiają się flagi ze słońcem i lwem, czyli flagi monarchii, to są to flagi umieszczane przekornie przeciwko reżimowi ajatollahów, który rzeczywiście jest coraz bardziej niepopularny, szczególnie w młodym pokoleniu Irańczyków. A trzeba wiedzieć o tym, że w Iranie jest tendencja odwrotna niż w Europie, czyli tam mamy bardzo młode społeczeństwo. Większość społeczeństwa nie przekroczyła 40 roku życia. Młodzi, wykształceni Irańczycy są rzeczywiście nową siłą napędową. Kobiety irańskie, które mają otwarty dostęp do edukacji, do uniwersytetów, stanowią dużą siłę polityczną i rzeczywiście pewien motor napędowy tego, co tam się dzieje. Będę mówił o tym szczegółowo. Powiem Państwu, na czym polegała afera Ayandeh Banku, od której się wszystko zaczęło, od której zbuntował się wspaniały